Witam w dwieście dwudziestej czwartej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem profesora Łukasza Machaja pod tytułem Anarchistyczna krytyka państwa w dziewiętnastym wieku. Główne kierunki. I pragnę z góry podziękować Dawidowi Duchowi za wpłatę trzydziestu złotych na konto. Takie donacje naprawdę pomagają mi w profesjonalizacji, w rozwoju kanału, ale przede wszystkim motywują do tego, żeby dalej nagrywać i że ta praca ma sens i nie idzie na marne i że ktoś naprawdę tego chce, to odbiera i ma z tego jakiś, jakąś satysfakcję, jakąś korzyść, może to w jakiśkolwiek sposób zastosować, czy czegoś praktycznego się dowiedzieć, zyskać jakieś cenne informacje i to naprawdę mnie cieszy. I przypominam, że zawsze można wesprzeć twórcę wpłatami na numer podany w opisie materiału. Zaczynajmy. Zagadnienie genezy państwa, jego legitymizacji oraz filozoficzno-moralno-ideowych fundamentów funkcjonowania instytucji władzy stanowi kluczowy i właściwie nieodzowny element refleksji obecnej w każdej doktrynie czy też ideologii e, politycznej. Jedynie pozornym paradoksem jest fakt, iż takowa konstatacja w pełni odnosi się również do anarchistycznych koncepcji ułożenia stosunków społecznych. Krytyka państwa jest zdecydowanie najbardziej emblematycznym toposem anarchistycznego dyskursu. Daniel Greenberg zauważa wprawdzie, że autorzy charakteryzujący anarchizm, w tym także niektórzy reprezentanci tej ideologii, utożsamiają go często z odrzuceniem władzy państwowej. Jest to jednak, jak się wydaje, zaledwie zewnętrzny objaw pewnego stylu myślenia związanego ze specyficzną koncepcją jednostki ludzkiej oraz relacji łączących ją ze społeczeństwem i światem przyrodniczym. W gruncie rzeczy podobną tezę stawia Piotr Laskowski, argumentując, że fundamentem myśli anarchistycznej jest afirmacja ludzkiej podmiotowości, indywidualizmu i w konsekwencji bezwzględna wrogość wobec wszelkiej władzy i każdego autorytetu, wyrażana formułą ni Dieu, ni maître, ani Boga, ani Pana. Jak większym spośród wrogów jest, największym spośród wrogów jest państwo, zracjonalizowany system dominacji i kontroli, monopolista na przemoc. Ustrój państwa nie ma znaczenia. System demokracji parlamentarnej odwołujący się do idei wolności i równości nie różni się w swej istocie od jakiejkolwiek innej formy władzy, nawet despotycznej. Sprzeciw wobec nowoczesnego państwa jest nie tylko sprzeciwem przeciwko rządom, lecz także, a może przede wszystkim aktem oporu wobec porządkującego i uniformującego systemu hierarchii. Akceptując generalną trafność powyższych tez uznających negowanie instytucji państwowych za raczej wtórny aniżeli pierwotny aspekt omawianej doktryny, O ich zasadności świadczyć również może anarchistyczna krytyka wszelakich typów przymusu wynikających na przykład z kwestii natury ekonomicznej czy religijnej. Bez większych wątpliwości należy równocześnie stwierdzić, że opozycja względem państwa jest najbardziej wyrazistą manifestacją ogólniejszych filozoficznych przekonań czy też preferencji. Zresztą warstwa krytyczno-negatywno-polemiczna jest w anarchizmie w porównaniu z innymi ideologiami względnie rozbudowana. Jak trafnie podsumowuje Radosław Antonów, podstawowymi składnikami doktryny anarchizmu były i są zasada bezwzględnej, skrajnie pojętej wolności jednostki i wynikający z niej indywidualizm, wiara w dobroć natury ludzkiej, woluntaryzm oraz idealistyczne pojmowanie historii. Droga do realizacji tych postulatów, a więc do wyzwolenia jednostki, wiedzie w opinii anarchistów przez zniesienie państwa oraz ustanowienie ustroju bezpaństwowego, wolnego od przymusu opartego na dobrowolnych, oddolnych związkach producentów i konsumentów, na umowach, na kontraktach. Celem artykułu jest prezentacja anarchistycznej krytyki państwa formułowanej przez jego dziewiętnastowiecznych klasyków. Wydaje się, że dla naszych potrzeb dopuszczalne jest wtedy homogeniczne potraktowanie różnych wariantów tej doktryny, albowiem w kontekście polemicznym więcej je łączyło, aniżeli dzieliło. Uznane w literaturze dystynkcje na anarchoindywidualizm, anarchokolektywizm, anarchokomunizm i anarchosyndykalizm, w tym także anarchokapitalizm, opierają się bowiem przeważnie na rozbieżnościach dotyczących sfery pozytywnych projektów przyszłego społeczeństwa bezpaństwowego, mających obowiązywać w nim reguł i tak dalej. Można przyjąć, że głównymi punktami anarchistycznej krytyki państwa były naruszanie przezeń jednostkowej wolności ze wszystkimi negatywnymi antropologicznymi konsekwencjami tego procesu, podważanie zasad egalitaryzmu, jakkolwiek pojmowanego, i ponoszenie odpowiedzialności za wybuchy konfliktów zbrojnych. Wypada zgodzić się z poglądem Jerzego Sielskiego, że anarchiści cenią wolność w sposób skrajnie wysoki. Najpoważniejszym wrogiem dla różnorako rozumianej swobody działania jednostki jest sztuczny, wrogi spontanicznym relacjom społecznym i biurokratyczny aparat państwowy. Warto przypomnieć in extenso bodajże najbardziej znany cytat z książki wiodącego anarchoindywidualisty Pierre-Josepha Proudhona: być rządzonym to tyle, co być obserwowanym, nadzorowanym, szpiegowanym, kierowanym, poddanym prawu, oznakowanym, okiełznanym, zapisanym, indoktrynowanym, pouczanym, kontrolowanym, spętanym, szacowanym, ocenianym, cenzurowanym.
sterowanym. Być rządzonym to tyle, co być ewidencjonowanym, zliczonym, otaksowanym, ostemplowanym, zmierzonym, napiętnowanym, wycenionym, licencjonowanym, autoryzowanym, pouczanym, powściąganym, spętanym, poprawianym. To tyle, co być obciążanym kontrybucjami, musztrowanym, łupionym, wyzyskiwanym, monopolizowanym, szantażowanym, uciskanym, oszukiwanym, grabionym, represjonowanym, upodlonym, prześladowanym, zaszczutym, sprofanowanym, wyśmianym, wyszydzonym, zohydzonym, odartym z honoru. To jest władza, to jest jej sprawiedliwość, to jest jej moralność. W systemie państwowym niezależnie od systemu reprezentacji czy też jego modus operandi, mamy zawsze zdaniem Proudhona do czynienia z konieczną i nieuchronną utratą przynajmniej części wolności w zamian za rzekome i złudne korzyści. Rząd pośredni czy bezpośredni, prosty czy złożony, zawsze będzie posługiwał się szwindlem i oszukiwał ludzi. To zawsze ludzie wydający rozkazy ludziom, to fikcja oznaczająca koniec wolności. Władza zawsze deprawuje, moralność zawsze zamienia w tyrana, w despotę. To brutalna siła uniemożliwiająca zadawanie pytań w miejsce sprawiedliwości, która jedyna może na nie odpowiedzieć. To uporczywa ambicja podbudowana dewocją i łatwowiernością. Pozostając przy ustroju państwowym jednostki w sposób nieunikniony, chociażby rządzący mieli początkowo najszlachetniejsze intencje, zawsze zanotują regres do ustroju przywilejów i niewolnictwa. Fakt ten jest immanentnie wkomponowany w strukturę władzy. Przejawem takiej zależności jest między innymi podważanie przez państwo legitymowanych i usprawiedliwionych, to jest będących funkcją jednostkowej pracy praw własności. Jak dowodzi Proudhon, naród to lokator zamożnego właściciela, zwanego rządem, któremu płaci za użytkowanie ziemi, czynsz zwany podatkiem. Kiedy rząd prowadzi wojnę, wygrywa lub przegrywa bitwę, modyfikuje wyposażenie armii, wznosi pomnik, wykopuje kanał, otwiera drogę lub buduje tory kolejowe, to wtedy pożycza pieniądze, za które podatnicy muszą uiszczać odsetki. Takowy transfer ma oczywiście niedobrowolny i niemutualistyczny charakter, tym samym redukując uprawnienia właściciela. Um, uzupełnijmy, że w anarchoindywidualizmie uzasadnione ym, prywatne posiadanie naruszane permanentnie przez władzę jest nieodzownym warunkiem wolności, tymczasem swoboda ludzkiego działania przy uwzględnieniu identycznej wolności innych w żadnych okolicznościach nie może zostać pogwałcona. To stały i oryginalny komponent jednostkowej kondycji. To warunek sine qua non naszego człowieczeństwa. Wyrzekanie się wolności to atak na ludzką naturę per se. Anarchia jest przeto w przekonaniu Proudhona wręcz synonimem wolności. Władza człowieka nad człowiekiem posiada inherentnie opresywny charakter. Co więcej, ma ona zawsze woluntarystyczny, arbitralny i kapryśny wymiar, uniemożliwiając przy tym jednostce samodzielne myślenie oraz indywidualne formułowanie konkluzji. Ponadto władza wykazuje zawsze inklinację do rozszerzania swojego zakresu, do powiększania swego imperium, ekspansji. Wszelkie koncepcje okiełznania rozrostu państwa, jego ograniczenia są emanacją myślenia utopijnego lub też niczym innym jak przejrzystą mistyfikacją. Przekonanie o możliwości stworzenia rządu przyjaznego wolności, chroniącego ją, jest przeto wewnętrznie sprzeczne. Stróż nocny prędko stanie się agresorem. Rząd musi podążać w kierunku centralizacji, absolutyzmu, administracyjnej opresji. Z tego powodu wbrew wszelkim mitom i fikcjom, nawet przedstawicielski rząd jest tylko ostatnią formą tyranii między ludźmi. Jak zatem podsumował inny ojciec anarchizmu William Godwin, im mniej rządu oraz im mniej przypadków ingerencji władzy w postępowanie jednostek, tym lepiej dla dobrobytu oraz pomyślności człowieka. W gruncie rzeczy analogiczne wątki możemy odnaleźć w koncepcjach innego wybitnego reprezentanta doktryny anarchistycznej w jej indywidualistycznym wariancie, to jest u Johanna Kaspara Schmidta, lepiej znanego jako Max Stirner, przy całym jego sceptycyzmie względem wystarczalności wolności. Filozof nie wahał się nazywać organizacji państwowej despotą, wtrącającym ludzi w stan niewolnictwa. Dla Stirnera nie miała przy tym żadnego znaczenia kwestia, czy państwo opiera się na arbitralnych i kapryśnych rozkazach rządzących, czy też funkcjonuje w oparciu oraz poprzez prawo. Jak, jak utrzymywał, każde prawo dotyczące ludzkiej działalności, a zatem również i państwowe leges, jest manifestacją woli oraz posiada wymiar rozkazodawczy. Stirner podkreślał przeto dalej, państwa trwają tak długo, jak długo istnieje wola rządząca i jak długo ta wola jest postrzegana jako dominująca nad wolą jednostki. Przymus oraz znoszenie wolności jest więc warunkiem sine qua non egzystencji państwa. Państwo nie może zrzec się roszczenia do determinowania woli człowieka. Dla państwa niezbędnym jest, aby nikt nie posiadał własnej woli. Jeśli miałaby ją jedna osoba, to państwo musiałoby ją wykluczyć, zamknąć w więzieniu, skazać na banicję et consortes. Jeśli posiadaliby ją wszyscy, to państwo zostałoby przez nich zlikwidowane. Państwo jest nie do pomyślenia bez panowania i poddaństwa, podległości, ponieważ państwo musi dominować nad wszystkim, co znajduje się na jego obszarze. Tym samym, zdaniem Stirnera, jednostka kierująca się w swoim postępowaniu własną wolą jest faktycznie destruktorem aparatu państwowego, gdyż jej wola i wola rządzących Pozostają w stanie nieuchronnej wrogości. Rzeczona animozja posiada charakter śmiertelny oraz niemożliwy do uśmierzenia. W państwie bowiem moje nieokiełznane ja nie może osiągnąć spełnienia i samorealizacji. Każde ego, każdy nieujarzmiony człowiek, każda osoba postępująca śmiało zgodnie z własną wolą, bez lęku i odważnie, pozostają od urodzenia antypaństwowymi przestępcami. Aparat biurokratyczny może tolerować wyłącznie ludzi wyrzekających się samych siebie. Obowiązek posłuszeństwa egzekwowany jest przezeń przy użyciu gwałtu i przemocy, których celem jest modelowanie i wychowywanie jednostek jako użytecznych instrumentów. Zamierzeniem państwa zawsze jest ograniczanie, tresowanie i podporządkowywanie sobie indywiduum. Państwo zmierza do zahamowania każdej wolnej aktywności przez swoją cenzurę, swój nadzór, swoją policję. Dla państwa niezależne jednostki są niczym. Tymczasem dla niemieckiego pisarza wolność jest koniecznym warunkiem geniuszu oraz prawdziwego życia. Jak konkluduje Maciej Chmieliński, jednym z najpoważniejszych zadań stojących przed uświadomionym egoistą okazuje się zdaniem Stirnera wyzwolenie siebie spod duchowej władzy państwa oraz jego demistyfikacja, odarcie go z wygodnych dlań fikcji i przedarcie się przez konstruowane przez aparat władzy ideologiczne zasłony. Jak można sądzić, dopiero wówczas państwo ujawni się nam w całej swojej okazałości jako bezwzględny, antyindywidualistyczny tyran. Reprezentanci dziewiętnastowiecznej doktryny anarchistycznej zgodnie także postrzegali archos jako czynnik odpowiedzialny za pejoratywnie oceniane zjawiska zachodzące w sferze antropologicznej. Władza państwowa w tej perspektywie jest winna gradualnemu wypaczaniu natury ludzkiej, a owa korupcja dotyczy zarówno rządzonych, jak i rządzących. W pierwszym kontekście wiele interesujących tez sformułował Godwin, w którego przekonaniu zwyczaje i praktyki cywilizowanego życia skłaniają nas do traktowania nieskończenie różnych jednostek w jeden zuniformizowany sposób, tak jak sierżant musztruje nieopierzonego rekruta. Tym samym władza państwowa, stanowiąca przecież jeden z emblematycznych elementów współczesnej cywilizacji, przyczynia się do promowania wśród rządzonych konformizmu, jednolitości monistycznego modelu życia czy też posłuszeństwa, dławiąc swoimi działaniami indywidualną niepowtarzalność oraz jednostkową różnorodność. Co więcej, jak uzupełniał Godwin, jedną z podstawowych tendencji obowiązujących w ramach politycznej asocjacji jest inklinacja do traktowania całości jako części. Określona liczba ludzi, czasem większa, a czasem mniejsza, współorganizuje się. Tendencją takiego zrzeszenia, często deklarowaną, a zawsze nieuniknioną, jest przydawanie opiniom tych osób większej wagi i skuteczności niż opiniom niepowiązanych jednostek. Tymczasem w ocenie Godwina początkowo znaczna liczba osób, czy to z powodu zaabsorbowania sprawami prywatnymi, czy to wskutek swego temperamentu chętnego waśniom i konfliktom, czy to z uwagi na świadomą dezaprobatę postępowania członków zrzeszenia, nie posiada woli partycypowania w politycznej afiliacji. Są to zazwyczaj ludzie ostrożni, trzeźwi, sceptyczni, pozbawieni resentymentów, niechętni przymusowemu forsowaniu swych egoistycznych, prywatnych interesów, charakteryzujący się nastawieniem kontemplatywnym. Ich stanowiska okazują się dlatego pomijane w ramach organizacji państwowej, w której triumfują ludzie mściwi, nieumiarkowani, przesiąknięci żółcią, egoistyczni, agresywni, lubujący się w stosowaniu podstępów. Jak wolno mniemać, stopniowo liczba tych ostatnich będzie ulegała zwiększeniu aż do całkowitej majoryzacji osób należących do pierwszej kategorii. Skoro bowiem warunkiem bycia wysłuchanym, czy też niezbędnym katalizatorem możliwości urzeczywistniania własnych celów jest wykazywanie się zidentyfikowanymi przez Godwina negatywnymi cechami, a ujawnianie przeciwstawnych skłonności okazuje się kontrproduktywne z punktu widzenia interesów człowieka, to ewolucja ludzkiej natury w niekorzystnym kierunku wydaje się zjawiskiem naturalnym. Natomiast w odniesieniu do wpływu władzy na psychologię rządzących, reprezentatywne dla całokształtu doktryny anarchizmu wydają się poglądy rosyjskiego anarchokolektywisty Michała Bakunina. Na początek proponuje on przyjąć kontrfaktyczne założenie, iż państwo znajduje się w rękach ludzi cnotliwych i inteligentnych, wyróżniających się pozytywnie na tle reszty społeczności. Rządzący nie pragną dla siebie żadnych przywilejów, nie konstytuują odrębnej klasy w sensie ekonomicznym, nie podważają idei równości wszystkich ludzi, wykonują jedynie te zadania, do których zostali powołani. W przekonaniu rosyjskiego anarchisty wspomniany stan rzeczy, aczkolwiek realny w fazie inicjacyjnej, w dłuższym dystansie czasowym staje się niemożliwy do utrzymania. Jak klaryfikuje Bakunin, nie ma nic groźniejszego dla prywatnej moralności niż nawyk rozkazywania. Najlepszy, najinteligentniejszy, najbardziej bezinteresowny, hojny i czysty człowiek niechybnie ulegnie w tym wypadku zepsuciu. Dwa sentymenty zakorzenione w koncepcie władzy nigdy nie omieszkają wywołać demoralizacji. Te sentymenty to pogarda wobec mas oraz przecenianie własnych zalet. W sposób konieczny rządzący zaczynają więc postrzegać rządzonych jako istoty niższe i gorsze oraz uznawać siebie za jedyne osoby zdolne do prowadzenia spraw publicznych. Wśród establishmentu pojawia się następujący schemat myślowy. Ludzie mnie potrzebują, ludzie są beze mnie bezradni, podczas gdy ja świetnie sobie bez nich poradzę. Tym samym muszą być mi posłuszni dla własnego bezpieczeństwa i dobra. Bakunin, rekonstruując wskazany proces intelektualny, przekonuje o jego uniwersalnej, bezwyjątkowej obowiązywalności.
Oraz podsumowuje, że dla każdego człowieka władza i nawyk rozkazywania stają się źródłem intelektualnej i moralnej aberracji. Kolejna doniosła anarchistyczna linia argumentacyjna wymierzona przeciwko państwu dotyczyła jego immanentnie antyegalitarnego charakteru. Jak w silnie emocjonalnej tonacji przekonywał Proudhon, państwo stanowi wyłącznie oficjalną nazwę dla klasy desygnowanej w ekonomii politycznej jako nieproducenci. Władza inherentnie reprodukuje przeto podziały klasowe, bezwzględnie wyzyskując przy tym jednostki produktywne. Ponadto zamiast stawać w obronie ubogich, wdów, <clears throat> sierot i pracowników, państwo nieuchronnie sprzymierza się z monopolistami, próżniakami oraz wyzyskiwaczami. Rząd permanentnie konspiruje przeciwko idei równości, a doświadczenie pokazuje, że władza zawsze staje po stronie najbogatszych i najlepiej wykształconych klas przeciw liczniejszym i biedniejszym klasom. Z tego względu społeczna baza rządu stopniowo staje się coraz węższa i bardziej wykluczająca. Tymczasem, jak dowodził Proudhon, równość i wolność są ze sobą nieodzownie powiązane. Max Stirner pisał, że państwo zawsze podzieli ludzi i umieści ich na początku lub na końcu stosownie do własnych zamierzeń, rozróżniając dobrych i złych obywateli. W ocenie Godwina nie istnieje żadne dostatecznie satysfakcjonujące kryterium pozwalające w sposób uzasadniony upoważnić jakiegoś człowieka bądź grupę ludzi do rządzenia resztą. Z wyjątkiem idiotów i wyjątkowych przypadków wszyscy jesteśmy bardziej równi, aniżeli pogardliwi i pedantyczni krytycy ludzkiej natury byliby gotowi przyznać. Nasz status jako istot moralnie równych implikuje konieczność zachowania wobec każdego z nas wymogu stosowania identycznych i niezmienialnych zasad sprawiedliwości, to jest traktowania wszystkich tak, jak na to zasługują w kontekście swych indywidualnych zalet i przymiotów. Wszyscy przecież współuczestniczymy w tej samej człowieczej naturze. Podzielamy uczucie bólu i przyjemności, dysponujemy tym samym zasobem zmysłów, jesteśmy obdarzeni rozumem oraz zdolnością do porównywania, osądzania i wnioskowania. Rządzący wcale nie wyróżniają się w tych materiach na korzyść od rządzonych. Są takimi samymi ludźmi zbudowanymi z tej samej materii, z krwi i kości. Jak perswaduje w tym kontekście Godwin, każdy z nas musi mieć określoną sferę dyskrecjonalnej władzy. Narzuca innym swoje... Nie można usprawiedliwić postępowania żadnego człowieka, który narzuca innym swoje osądy. Człowiek musi konsultować własny rozum, wyciągać własne wnioski i świadomie dostosowywać się do swojego rozumienia tego, co właściwe. Podważanie powyższej reguły, co czyni państwo poprzez hierarchizację ludzi, godzi w trakcie indywidualne cnoty, jak odwaga, roztropność, hojność i aktywność. Z kolei Bakunin pisał, że Sprawiedliwość może istnieć tylko w równości, a panująca dziś biurokracja, plutokracja, kler, szlachta i burżuazja permanentnie poszukują sposobów konsolidacji swojej władzy oraz zwiększania swych profitów w ramach systemu. Przeto funkcjonujący współcześnie model politycznej organizacji społeczeństwa ufundowany jest na niesprawiedliwości oraz jawnym okradaniu mas pracujących. Równość nie może być ustanowiona i implementowana poprzez nadzór najwyższej władzy państwowej. Każdy, kto utrzymuje przeciwnie, zdradza tendencję ku autorytaryzmowi. Elity rządzące, ci tyrani i wyzyskiwacze dnia codziennego częstokroć skrywają swoje inklinacje pod hasłami równości czy braterstwa, zwłaszcza w dniu wyborów. Kiedy jednak spojrzeć na praktykę, to te szczytne hasła rozwiewają się niczym dym na wietrze. Jak z pasją twierdził Bakunin, całe to dobro wspólne całej społeczności, rzekomo reprezentowane przez państwo, jest w rzeczywistości całościowym i systematycznym dławieniem interesów jednostek podległych państwu i mistyfikacją. Pod parawanem realizacji wspólnych interesów państwo staje się wielką rzeźnią lub cmentarzem, na którym zabijana jest energia ludu. Państwo polityczna abstrakcja reprezentuje interesy burżuazji jako rzeczywiste i oczywiste. Dzisiaj ta klasa jest najważniejszą i praktycznie jedyną wyzyskującą, grożącą innym połknięciem. Wedle Bakunina polityka rządu stanowi zawsze emanację zamierzeń klasy panującej. Warto również przypomnieć, iż Bakunin opowiadał się za koncepcją wyjątkowego egalitaryzmu, a państwo jako zorganizowany system wyzysku ipso facto podważa taki ideał. W konkluzji anarchokolektywista nawoływał: musimy wykorzenić ten oparty na nierówności przywileju i pogardzie dla ludzkości system społeczno-polityczny. Wiele podobnych supozycji formułował również czołowy teoretyk anarchokomunizmu Piotr Kropotkin. Jak podniesiono trafnie w literaturze przedmiotów jego hierarchii wartości, naczelne miejsce zajmowała równość. Podkreślał on, że dążenie do równości jest podstawową tendencją istniejących społeczeństw. Według Kropotkina równość powinna cechować przede wszystkim ekonomiczną sferę życia społecznego. Powinna ona być warunkiem rozwoju różnorodności, równą możliwością zaspokojenia nierównych potrzeb społeczeństwa, a nade wszystko powinna ona wyrastać z poczucia sprawiedliwości. Jak expressis verbis dowodził anarchista, anarchia prowadzi do komunizmu, a komunizm do anarchii, a obydwie rzeczy są wyrazem dążenia do równości. Państwo stanowi personifikację niesprawiedliwości, uosobienie monopolu, ekspozyturę złodziejstwa. W przeświadczeniu Kropotkina równość jest jednym z zasadniczych pryncypiów, zgodnie z którymi operuje świat przyrody ożywionej. Kropotkin w nieco utopijnym duchu utrzymywał: nie chcemy być rządzeni, czyż przez sam ten fakt nie deklarujemy, że nie chcemy rządzić innymi? Zaiste jakim prawem moglibyśmy żądać traktowania w określony sposób, gdybyśmy sami rezerwowali sobie uprawnienie do całkowicie odmiennego traktowania innych?
Nasz zmysł równości obrusza się na sam taki zamysł. Równość we wzajemnych stosunkach wraz z wyrastającą z niej solidarnością stanowi najsilniejszą broń świata zwierzęcego w walce o przetrwanie. Równość to sprawiedliwość. Poprzez zdefiniowanie się jako anarchiści deklarujemy z góry, że wyrzekamy się możliwości traktowania innych tak, jak sami nie chcielibyśmy być przez nich traktowani, że nie będziemy dłużej tolerować nierówności, która pozwalała dotąd niektórym z nas na używanie siły, sprytu czy umiejętności w sposób, który irytowałby nas, gdyby został użyty przeciw nam. Równość we wszystkim, synonim sprawiedliwości, oto istota anarchizmu. Stąd też w imię równości należy koniecznie zrzucić jarzmo państwa, skończyć z oszustwami, wyzyskiem i prostytucją ludzkiej osobowości. Tym samym wyłącznie w systemie anarchii możliwe jest prawdziwe społeczeństwo bezklasowe, albowiem rządy człowieka nad człowiekiem immanentnie negują ten ideał. Społeczność równych nie odczuwa potrzeby formowania rządu. Jak konkludował Kropotkin, państwo wymaga od swoich poddanych bezpośredniego i osobistego poddaństwa. Żąda równości w niewolnictwie. Ta stara maszyneria, przestarzała organizacja, powoli rozwijana w toku historii, by ustanowić opresję opartą na prawnej podstawie, by stworzyć monopolistów, by poprowadzić umysł ludzki na manowce poprzez przyzwyczajenie go do służalczości. Musi zostać zniszczona, inaczej czeka nas śmierć. Ostatnie z najpoważniejszych oskarżeń wymierzonych w instytucje państwa dotyczyło jej postępowania w obszarze relacji międzynarodowych. Władzy państwowej inkryminowano bowiem odpowiedzialność za wywoływanie konfliktów wojennych. Bakunin przekonywał, że wielość państw koniecznie wiąże się z żywieniem przez nie wzajemnych uczuć wrogości czy obcości w, oraz z pozostawaniem w sytuacji wzajemnego zagrożenia. W międzypaństwowych relacjach nie obowiązuje żadna umowa społeczna, jak również nie funkcjonuje jakiekolwiek poczucie wspólnego dobra. Tym samym w stosunkach tych kwitnie wojna i prawo dżungli. Jak utrzymywał Bakunin, każde państwo, czy to o charakterze federacji, czy nie federacji, musi pod groźbą totalnej ruiny zmierzać do uzyskania statusu najpotężniejszego podmiotu. Musi pożerać innych, aby samo uniknąć pożarcia, musi podbijać, by samo nie zostać podbite. Musi zniewalać, aby samo nie zostać zniewolone, ponieważ dwie oddzielne, a zarazem obce władze nie mogą koegzystować bez wzajemnego niszczenia się. Z tego powodu państwo okazuje się najbardziej jaskrawym, najbardziej cynicznym i całkowitym zanegowaniem humanizmu i uniwersalnej solidarności uprawnienia. Solidarności wszystkich ludzi. Władza otacza ochroną i przyznaje określone uprawnienia, jak zresztą pamiętamy, raczej niewiele znaczące, wyłącznie własnym obywatelom. W odniesieniu natomiast do obcej populacji przydaje sobie prawo traktowania jej w sposób skrajnie niehumanitarny oraz pozwala sobie na grabieże, eksterminację oraz zniewalanie.
Ewentualna rezygnacja z takiego postępowania jest zawsze funkcją politycznej użyteczności, ostrożności czy nawet wielkoduszności, ale nigdy nie jest refleksem poczucia obowiązku. Tym samym, według rosyjskiego anarchisty, patriotyzm pozostaje w relacji ściśle antytetycznej względem zwyczajnej ludzkiej moralności. Dla instytucji państwowej jedynym bowiem dogmatem staje się pragnienie zachowania samej siebie, a wszelkie pozostałe zasady, wartości, umowy, pryncypia spełniają tylko rolę instrumentalną. Patriota ex definitione afirmujący rzeczone postępowanie okazuje się być osobą o skorumpowanej moralności. Dla Bakunina przeto każde państwo jest agresorem, przynajmniej in statu nascendi. Wynika to z samej natury tej organizacji. A wszelkie nadzieje na modyfikację nowego, owego stanu rzeczy bez odwoływania się do projektów anarchistycznych są płonne i wewnętrznie sprzeczne. Bakunin puentował, że jedyna różnica między barbarzyńskim caratem a cywilizowanymi krajami Europy Zachodniej polega na skali stosowanej hipokryzji. Nie omieszkał także wypomnieć państwu ścisłych związków ze zorganizowaną religią, którą czynił odpowiedzialną za rozkwit pychy, pogardy, waśni, nienawiści i wojen. Z kolei Proudhon argumentował, że rządy rzekomo ustanawiające ład między ludźmi umieszczają ich we wrogich obozach. Sztuką państwa jest podtrzymywanie wojen, wojen faktycznych lub wojen potencjalnych. Opresja ludów oraz ich wzajemna nienawiść to dwa skorelowane ze sobą nierozłączne fakty, które wzajemnie się reprodukują i które nie mogą się skończyć inaczej niż poprzez zniszczenie ich wspólnej przyczyny – rządu. Dlatego właśnie narody nieuchronnie pozostają w stanie wojny, dopóki będą pozostawać pod władzą królów, trybunów i dyktatorów. W przeświadczeniu Kropotkina natomiast wojny to rezultat przymierza między kapitalistami a państwem, które to podmioty dążą do maksymalizacji swojego zysku i potęgi. Ewaluacja merytorycznej trafności formułowanych przez anarchistów diagnoz będzie zawsze determinowana przez osobiste preferencje oceniającego. Wydaje się, że zarysowana pokrótce w artykule aksjologia, eksponująca wartość wolności, równości, indywidualizmu, solidarności czy pokojowych relacji międzynarodowych, może być atrakcyjna dla wielu osób. Problematycznym komponentem doktryny anarchistycznej jest oczywiście obwinianie aparatu państwowego za większość, jeśli nie wręcz za całokształt negatywnych zjawisk społecznego życia oraz za wypaczanie jednostkowego charakteru. Generalnie jednak wydaje się, że podstawowe niedostatki i ułomności anarchizmu leżą raczej nie w jego warstwie krytyczno-polemicznej prima facie. Wiele przedstawionych w artykule zarzutów może być uznane za przynajmniej częściowo uzasadnione, ale wynikają ze słabości czy utopijności pozytywnego projektu przyszłej organizacji społeczności bezpaństwowej, z czym ja jako, e, jako autor audycji się nie zgadzam. Bardzo dziękuję.